Siemanko, witajcie z Warszawy, z Chicago's Pizza.
Siemanko. Zobaczcie, to tak wygląda.
Właśnie przyjechaliśmy sobie tutaj. W planach mamy piknik pod Stadionem Narodowym, na błoniach Stadionu Narodowego.
Piknik rodzinno-sportowy to się nazywa.
Na zakończenie lata dokładnie przygotowane jakieś atrakcje, Toyota, jakieś przejażdżki go-kartami i tak dalej. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak zawsze ponagrywamy. <laughs> No jest, jest fajnie, no znowu się cieszymy, że możemy na jakiś weekendzik przyjechać i coś porobić, że coś się dzieje, że, że nowe rzeczy poznamy.
Tak, to jest fajne.
A tutaj, tutaj zaraz wam pokażemy, jak żarełko wygląda. Oczywiście recenzja będzie, bo bez tego się obyć nie może, bo my jesteśmy łakomczuchy, łasuchy.
No i jedzenie w naszym życiu odgrywa bardzo ważną rolę.
<laughs> No trzeba dobrze zjeść, żeby się fajnie poczuć, żeby kubki, no kubki smakowe, żeby trochę coś nowego dostały.
Nie no, lubimy, lubimy próbować też, nie? Różnych rzeczy.
Yy, zaraz, zaraz wam, wam powiemy, jakie, jakie dania dosta- yy, zamówiliśmy.
Zamówiliśmy.
No nie? O, pokaż, może pokażemy.
Mm, czekaj.
Może tak. A idzie ten piwko tu. No dobra.
Nie, nie, to jeszcze nie. To nie dla nas przecież.
No.
Weź tam powiedz.
No, ja sobie zamówiłem kurczaka Alfredo. Panierowane paski piersi kurczaka z sosem Alfredo z gorgonzoli, pieczonymi ziemniakami i sałatką. Monia zamówiła sobie quesilada z tortilla z kurczakiem i serem cheddar, podawana z frytkami, sałatką coleslaw i dwoma sosami.
Chodzi.
A Boro sobie zamówił capricciosę.
Boro jest fanem pizzy, więc dla niego.
Tak, Boro jest pizzożercą.
Tak.
Przyszło nam tabasco. Dzisiaj może sobie trochę przyostrzę tabasco.
No, ja też mam ochotę na jakieś takie ostrzejsze.
Jest oliwa z czosneczkiem. No wygląda fajnie, a jak będzie smakowało, to, to zaraz, zaraz nawiniemy tu spokojnie, więc, więc oglądajcie.
Zobaczymy.
Wyszliśmy z Chicago's Pizza. Te trzy dania sobie zjedliśmy. Boro pizza, my, Monia miała takie tortille z kurczakiem, ja miałem paski,
Tortille. Boże, to miało chyba z tysiąc kalorii, naprawdę.
paski kurczaka panierowane i do tego sos z, z gorgonzoli. Całkiem spoko, bardzo smaczne, porcje solidne. Nażerliśmy się grubo. Z...
No, teraz już pod, pod wieczór dopiero.
Rachuneczek wyszedł za to wszystko plus trzy herbatki. Yy, to wyszło nam dziewięćdziesiąt cztery złote. Taki rachuneczek. Jak będziecie tutaj, yy, śmiało możecie podbijać. Ulica Jerzego Waszyngtona czterdzieści trzy czterdzieści sześć, coś takiego, bo tam jest czterdzieści trzy myślnik czterdzieści sześć widocznie, no parę numerów to zajmuje.
A ja nie wiem, nie patrzyłam.
Młody tam idzie, młody, pomachaj trochę.
<laughs> No, no i śmigamy teraz pod Narodowy, zobaczymy, co tam się będzie działo.
O Boże, trzeba spalić te kalorie, trzeba pochodzić trochę, bo...
No, trzeba się... Do, do, do Narodowego to mamy ile? Z półtorej kilometra gdzieś, nie? Około.
No. Dobra, odezwiemy się stamtąd.
Śmigamy. Yo. Witajcie z pokoju hotelowego w Leonardo Hotels w Warszawie. Słuchajcie, pewnego razu ktoś napisał do mnie na Instagramie właśnie w tamtym roku właśnie hotel, hotel Leonardo.
W tamtym roku.
No i napisali, że chcą mi wysłać jakiś tam voucher. No i wracam do domu, mówię oni, ty słuchaj, piszę, on przestań, pewnie jakaś tam jakaś ściema.
Nie no, na pewno jakaś ściema, wiecie, no kurde, kto, kto, kto komuś daje za darmo jakąś noc w hotelu ze śniadaniem, nie? To jest takie...
Tak, no i, i Leonardo, ja odpisałem do nich, napisałem im adres i dostaliśmy pocztą właśnie voucher
Mhm, tak, wyglądał tak.
na, na jeden nocleg ze śniadaniem dla dwóch osób. Wzięliśmy ze sobą młodego, mamy tu dostawkę dla niego, więc jest z nami, dopłaciliśmy jakieś tam pieniążki, no i dzięki temu, dzięki temu jesteśmy sobie we, we trójkę na, na weekend w Warszawie.
Tak. Jesteśmy na dwudziestym siódmym piętrze, zaraz wam pokażemy, y, jaki widok mamy z okna. Szkoda, że nie ma tutaj balkonu, nie?
No, jest fajnie, fajny pokoik.
Przydałby się jeszcze. Ale fajnie, bardzo przyjemna obsługa na dole, panie w recepcji naprawdę bardzo miłe. Także zaczynamy przygodę, dzisiejszą noc.
Tak, no ruszymy sobie jeszcze w miasto, sobie pochodzić trochę, po, po, pokorzystać jeszcze, bo pogoda jest całkiem spoko, ciepełko w miarę jak na wrzesień.
W miasto jeszcze pójdziemy. No fajnie jest dzisiaj. Pokażemy wam zaraz, jak wygląda ten pokój, póki jeszcze go nie trochę tutaj <laughs> nie rozłożyliśmy się ze wszystkim, bo zaraz zrobimy tutaj <laughs> Saigon.
Saigon będzie i Saigon, Wietma, Wietnam, czy jak tam zwał.
No, nie no, bardzo przyjemnie jest.
Pho. Zupę pho z kurczakiem i naprawdę jest to sztos dobry, naprawdę.
Dopierdzieliliśmy sobie jeszcze tutaj chili.
Jeszcze chili tutaj dopakowaliśmy.
Ostra jest, ale...
Yy, bardzo dobra zupa, moim zdaniem. Yy, kosztuje piętnaście złotych taki talerz, ale to jest taka porcja, że spokojnie myślę, że na dwie osoby, nie?
No, dwie osoby się najadły.
Jak to zjem, to chyba pęknę.
A Boro sobie wziął rosół y, z makaronem sojowym. I mówi do nas, co to takie przeźroczyste tam jest, a to ten makaron tak wygląda, pokażę wam.
<laughs> No bo ty masz taki ten sojowy jakiś czy coś.
No, sojowy makaron.
No. Także naprawdę jak będziecie tu spoko, można zajść. Jest yy, cenowo spoko, no też.
Cenowo, cenowo też przystępnie.
I, i, i smak też daje radę, naprawdę. Wyszliśmy z tego baru Bong Seng, ogólnie pozytywne mamy odczucia, poza tym, że syf jest w środku. <laughs> Jest brudno, ale często tak bywa, że, że w takich miejscach te żarcie jest naprawdę spoko, nie? No i tak, w smaku było...
Mieliśmy dzisiaj ochotę na jakiś taki chińszczyznę.
Tak, mieliśmy ochotę od rana, chodziło za nami, więc kulinarne marzenia się spełniły. No i jesteśmy zadowoleni, bo sobie pojedliśmy dobrze. No i chyba był plan, żeby posiedzieć w parku, ale może zaraz po prostu wrócimy sobie do hotelu i na spokojnie, w pokoju już tam posiedzimy jeszcze, e, się, się, się poraczymy troszeczkę.
Dzień dobry wszystkim. Zaczynamy dzionek śniadankiem. Słuchajcie. Tutaj w Leonardo Hotels. Pyszne śniadaneczko, są frankfurterki, jest kieł, jest, jest boczuś.
Nawet hamburgery yy, zrobili na śniadanie, nie?
Gotowe mają, tak, mają gotowe hamburgerki, można ten. Fasoleczka to jest to, co lubię. O Jezu, jak ja lubię tą fasolę w tym pomidorowym sosiku.
Łukasz zawsze je na śniadanie, jak jest gdzieś, nie?
No, w hotelach często jadam to, bo to jest krzepiące. W planach dzisiaj mamy yy, wycieczkę do...
Muzeum Neonów. Kiedyś wam opowiadaliśmy, że się zraziliśmy.
Tak, kiedyś...
No mieliśmy taką akcję małą yy, i stwierdziliśmy, że na razie tam nie pójdziemy, ale tak jakoś nas bardzo to kusi.
No, chyba, chyba warto zobaczyć te, te wszystkie eksponaty.
Warto, warto.
Dlatego tam się udamy dzisiaj. Yy, coś tam słyszeliśmy o tym właśnie, wtedy mieliśmy spinkę z panią, która tam pracowała, o to, że nie można nagrywać. No i w końcu się nie zdecydowaliśmy, żeby tam wejść. A dzisiaj zobaczymy, no, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że się uda coś, coś tam.
Ja tam w internecie trochę mm, komentowałam kiedyś y, takiej lasce na Instagramie, <clears throat> czy mogła normalnie tam robić zdjęcia. Ona powiedziała, że tak, że nie było problemu. No i napisałam jej, jaka akcja była u nas, a ona mówi, że wszyscy przecież robią tam zdjęcia i nagrywają, nie?
Mm, dokładnie.
Także po prostu my się zapytaliśmy, a pewnie inni się nie pytają i dlatego to robią. I my dzisiaj też tak zrobimy.
Dokładnie. Oczywistka. Ale głodny jestem już. A jak te zapachy tu wszedłem, poczułem. No ładną mają, ładnie tu w, w tym hotelu to wszystko wygląda.
Mhm.
Muszę przyznać. Żarełko dobre. No i lecimy. Widzimy się później. Siema Leonardo Hotels, dziękujemy za voucher. Pobyt w hotelu był ekstra, obsługa miła, wszystko cacy, elegancko, na śniadanko pyszne dzisiaj.
No, śniadanko znowu przesadzone.
Tak, le <laughs> lecimy sobie teraz pozwiedzać dalej Wawkę i wracamy na Warmię. Trzymajcie się, do zobaczenia.
I do zobaczenia.
Polecamy się na przyszłość oczywiście, nie ma problemu.
No.
Witajcie z południowej Pragi, z Warszawy, z Muzeum Neonów. Jest to prawdopodobnie jedyne lub jedno z nielicznych muzeów neonów na świecie. E, Wszystkie neony tutaj, które możecie obejrzeć, powstały po drugiej wojnie światowej. E, Za bilety zapłaciliśmy trzydzieści sześć złotych, dwa bilety dla dorosłych, jeden bilet dla, e, dla dziecka. E, Myślimy, że warto tutaj przyjechać i zachęcamy Was do tego. E, Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda po prostu.